Materac jaki jest, każdy widzi. Problem zaczyna się, kiedy trzeba wybrać ten pierwszy materac dla Twojego malucha. Wybór na rynku jest duży. Pamiętaj, to Ty podejmujesz ostateczną decyzję, dlatego warto wiedzieć więcej. Marka Hevea od wielu lat jest liderem sprzedaży materaców dla niemowląt i dzieci na rynku polskim. Materace lateksowo-kokosowe Hevea Krzyś są produkowane w oparciu o wieloletnie doświadczenia oraz porady specjalistów z Instytutu Matki i Dziecka. Wkład materaca posiada dodatkową warstwę utwardzoną, stanowi ją mata kokosowa. Jest wykonana z włókna orzecha kokosowego. Ich splot zachowuje elastyczność. Dzięki temu dbasz o stawy Twojego malucha, a wewnątrz maty kokosowej swobodnie przepływa powietrze. Włókna kokosowe są powlekane mleczkiem lateksowym. Nie wchłaniają wilgoci, są zawsze suche i higieniczne. Użytkowanie materaca zaczyna się od strony kokosowej. Tak przygotowany materac trafia już do Twojego domu. Po 8 miesiącach od urodzenia nadchodzi czas na zmianę stron. Najłatwiej zdjąć pokrowiec i przełożyć wkład lateksem do góry. Następnie nałożyć pokrowiec i gotowe. Pamiętaj, aby po wykonaniu tej czynności taśma suwakowa była znowu na dole pokrowca. W ofercie Hevea znajdziesz też ochraniacze z funkcją prześcieradła w bogatej ofercie wzorców. Wystarczy na każdym z rogów materaca nasunąć gumkę mocującą i gotowe. Szukaj więcej informacji na hevea24.pl i polskiematerace.pl.